No, to dzisiaj może nie na warsztacie, ale znowu dla odróżnienia filmik z testowaniem różnych dziwnych, ciekawych rzeczy i niedziwnych też, normalnego użytku. Dzisiaj mamy tak, dzisiaj będziemy testować takie słuchaweczki, a drugie to będzie sprawdzam za grosze. Udało mi się kupić taką konsolę, się nazywa Ala Pegasus, tak? <laughs> sześćset dwadzieścia gier w jednym. To będzie odcinek sprawdzam za grosze, bo ona dużo nie kosztowała. No więc tu odstawię ją. A dzisiaj na stoliku mamy słuchaweczki Basic dwa. Słuchawki bluetoothowe Mi, tak? Tak jak i zegarek. Zegarek jest bardzo dobry. Powiem Wam szczerze i uczciwie, że to jest pierwszy smartband, który mi tak podpasował. No ale dzisiaj mamy słuchawki, więc nimi się zajmijmy. No to zapraszam do oglądania. Na początek szybkie spojrzenie standardowo na pudełko. One kupiłem je w promocji, więc drogie nie były. Bluetooth pięć zero. Yy, ładujące pudełko, tak. Innowacyjny design. Do dwunastu godzin podobno użytkowania. Zobaczymy później jeszcze tutaj. Yy, I jest kompaktowe pudełko i możliwość montowania w uchu, no to wiadomo. pięćset miliamperów, pięć woltów, wyjściowe sto pięćdziesiąt miliamperów, pięć woltów, dwie godziny ładowania. I co jest w pudełku, zaraz zobaczymy, bo nie chce mi się czytać dzisiaj, więc zobaczymy sobie od tak już od razu, co, co tu mamy. Dobra, zobaczcie, pudełeczko takie jak do smartbandu, bardzo malutkie. No i patrzymy, co tu jest. Taśmę trzeba ujarzmić. O właśnie. I patrzymy, co tutaj mamy. Dobra, tak wyjeżdża, patrzcie, mamy słuchaweczki w takim pudełeczku, takie pudełeczko ze słuchaweczkami. I teraz tak, jak się to tutaj odsuwa? Zaraz sobie to... Ha, to trzeba tak rozkleić. O! No i co, rozkleisz się czy nie rozkleisz?
Rozkleisz pewnie. Okej. Dobra, i teraz patrzcie, pudełeczko ma gniazdo ładowania, a w pudełeczku są słuchaweczki. Zobaczcie, przykryte jeszcze folią. Zaraz będziemy sobie tą folię odrywać. Patrzcie, to jest na magnesik. No i teraz tak, tu mamy zapasowe gumki do uszu, tak, wiadomo. I mamy instrukcję obsługi. Kabelka nie mamy. Nie ma kabelka? O, to minusik drobny za brak kabelka. No ale mam kabelek, więc akurat w moim przypadku to nie szkodzi. Patrzcie, mamy instrukcję z poradnikami, z rysunkami. Jest chiński, angielski, jest polski nawet. To jest ogromny plus dla kogoś, kto nie rozumie języka innego. O, tu się zaczyna polski. No i mamy jeszcze kartę tam gwarancyjną, czy nie wiem jak to zwał, tak go zwał. No ale przejdźmy do, przejdźmy do słuchaweczek. Zobaczymy, co mają. Tylko schowam to do pudełka, gumeczki, żeby się nie zgubiły. I przechodzimy do tego naszego magicznego pudełeczka. To tak, otwieramy. Hyc, folijkę zdejmujemy. I patrzcie, i zaraz Wam pokażę. I tu tak, zdejmujemy folijkę. Ta folijka też zabezpiecza styki ładujące, żeby, wiecie, w sklepie tam coś tam nie otegowało. I patrzcie, mamy już te gumeczki fabrycznie za, tutaj założone, czyli jakby to powiedzieć, tamte dwie pary są zapasowe. Słuchawki małe. Nie wiem, będzie się ciężko do nich przyzwyczaić, bo ja to się zawsze yy, przyzwyczaiłem już do tych, co tak wiszą na uchu, a te się wkłada w uszy. Jak się trzymają, zaraz zobaczymy, chyba że na moje uszy one nie są. Ale powinny być. O, dobra. Nie wiem, czy ja dobrze włożyłem, czy nie, wybaczcie. O, chyba dobrze. O, teraz widzicie moje ucho. Tak one leżą. Trochę mam obawy, czy wypadną, czy nie wypadną. Ale nie powinny wypaść. Powiem wam, że się dziwnie mówi w tych słuchawkach. Ale okej, no przyzwyczai się człowiek. Tu jest, w słuchawkach jest włącznik, wyłącznik i pewnie przełącznik funkcji. Tak, tutaj w obydwu. I tu mamy, patrzcie, z tych technicznych takich nowinek mamy te ładujące styki. I tu mamy w tym też takie ładujące styki. Patrzcie, tu są tak wyprofilowane, że to pasuje. I to jest na Hyc, widzicie, to jest na magnes i od razu rozpoczyna ładowanie. Widzicie, jak wsadzę dwie, to od razu zaczyna ładować. No, z pudełeczka. Ciekawe, na ile pudełeczko starcza. Ciekawy jestem. Na pewno sto pięćdziesiąt godzin w czuwaniu. Dobra, i teraz tak, zobaczymy sobie, słuchajcie, jak to z parowaniem jest. Zaraz je naładuję tutaj, niech się naładują spokojnie. Z pudełeczka i zobaczymy zaraz, jak to z, z parowaniem w telefonie jest z tymi słuchawkami. Słuchawki się doładowywują same, więc myślę, już godzinkę siedzą w tym. Myślę, że jest ok. Dobra, i tak, yy, wezmę tak i patrzcie, włączyły się. I teraz tak, na telefonie muszę wyszukać coś takiego, co się nazywa Bluetooth, to standardowo. I patrzcie, i mam Bluetootha. I teraz musimy sobie tak wcisnąć i przytrzymać na tym. O. Patrzcie, i tu już szuka. A na tej szuka. Halo. <laughs> Chyba szuka, dobra. I pojawił nam się, widzicie, Mi coś tam, coś tam, coś tam. Włączamy bezprzewodowe. I pytanie, czy powiązać. Powiąż. Dobra. I widzicie, wyświetla się nam sto procent. Nie widzicie teraz. Wyświetla nam się, że sto procent podłączono do odbierania połączeń i yy, funkcji multimedialnych, tak? I teraz zobaczymy sobie, jak one grają za chwilę. No i zobaczymy, jak to będzie dalej podczas korzystania takiego, wiecie, na dworzu, rozmowy i tak dalej. No, powiem wam tak. Pierwsze wrażenia słuchowe całkiem spoko. Fajnie brzmią i tony niskie i wysokie na tych słuchawkach. Yy, tylko mam pewne <laughs> obawy niestety i tu yy, może ze względu na to, że się uparłem na tą budowę, jak tu jest przycisk funkcyjny na tych słuchawkach, tak? Czyli odbieranie, yy, tam są różne napisane w instrukcji te gesty, które można zrobić, żeby wcisnąć. To niestety ja bym tu preferował dotykowy, a nie taki ten, bo można sobie wbić w ucho, to w ucho można sobie wbić tą słuchawkę. To niestety boli, a czasami <laughs> można sobie ucho uszkodzić, więc to jest źle zaprojektowane według mnie. No ale kwestia dźwiękowa, bo to tam nie, nie, nie musimy, nie musimy jakby yy, tych walorów takich oceniać. Yy, dźwiękowo jest super, powiem wam, na razie jest ok. I wam to puszczę, zobaczycie, jak to, jak to fajnie gra. Nie wiem, czy będziecie słyszeć.
No, jak słyszycie, fajnie to gra. Zobaczymy jak z rozmowami. Nie będę rozmawiał w domu przez słuchawki, ale jak widzicie, fajnie się to, fajnie się to prezentuje. No, pudełeczko jak na razie ładuje. Nie wiem, na ile ładowań jest. Muszę zobaczyć w tej w instrukcji obsługi. Bo wiem, że tamto, te poprzednie słuchawki, które miałem, takie, ja to mówię, najtańszego sortu, one były, jakby to powiedzieć, takie trochę, wiecie, że pudełeczko starczało na jedno ładowanie i nic więcej. A tu patrzę, czas ładowania półtorej godziny. Futerał z ładowarką około dwanaście godzin. No nie wiem, zobaczymy, no. Nie wiem, na ile to ładowań jest. Jeszcze wam pokażę te przełączniki. Zaraz wam tutaj pokażę to. Patrzcie, możemy sobie na słuchawkach wciskać tutaj. Zobaczcie. Słyszycie, leci muzyka. I tu się tak samo wciska ten przełącznik wyłączenia. Tak, myślę, że rozmowy, jak będę odbierał, też będzie to ten. W ogóle fajna rzecz, bo możemy sobie mieć telefon w kieszeni, słuchawki w uszach, a smartband jako wyświetlacz, tak? Więc to taki trochę pilot zdalnego sterowania nam się tworzy. I zobaczcie, zobaczymy jeszcze, czy one się ładują, jak się je wsadzi do tego pudełeczka. I ciekawe, jak one się wyłączają, bo jeszcze tego nie rozgryzłem. Pyk, o patrzcie, same, jak się wskakują do pudełeczka, same się ładują, widzicie? O, pyk i pyk. O. I tu są wreszcie te małe diodki, nie ma tych wielkich takich kontrolek, które błyskają. W ogóle to jest ogromny plus dla mnie, bo w tych poprzednich mi mrugało, to wszystko dyskoteka była. A teraz zobaczcie, dwie takie małe diodki i tak naprawdę nie widać ich było w trakcie pracy, więc to jest ogromny plus, jak dla mnie. Dobra, to teraz tak, co następuje? Testujemy sobie słuchaweczki. Pewnie jutro je zabiorę w, na drogę, tak zwaną. Będę troszkę przemierzał, jak to mówię, moje miasteczko, więc muszę, mogę sobie wziąć i posprawdzać, jak one się sprawdzają na ulicy i tak dalej. Co do zasięgu, no to myślę, że podobnie jak SmartBand, tak, takiego zasięgu jakiegoś beznadziejnego nie mają, bo SmartBand naprawdę ładnie łapie zasięg i rzadko kiedy go gubi. Jak sobie tak już posprawdzałem. No i teraz, jakby to powiedzieć, będziemy sobie to sprawdzać.
No, powiem wam, że tak. Kiedy kupowałem te słuchawki, kupowałem je tydzień temu i powiem tam wam tak, już pierwsze ładowanie z komputera przez kabel U S B zrobiłem, bo mam taki kabelek, więc jego brak w zestawie nie stanowił problemu. Yy, I powiem wam tak, szybko się ładuje ta stacja razem ze słuchawkami, bo po godzinie gdzieś około była naładowana, ale to było pierwsze ładowanie, tak, więc taki czas zawsze tam jest, wiadomo. Generalnie tak, powiem wam, że jestem zaskoczony, bo naprawdę dźwięk jest czyściuteńki i całkiem niezły. Oczywiście wiadomo, nie rozkręcam tych słuch-, słuchawek na cały regulator, tak? Tylko jakby to powiedzieć, odtwarzam tą muzykę jakoś w miarę, żeby też słyszeć to, co się na ulicy dzieje w trakcie, kiedy idę na przykład, bo do komputera to używam normalnych przewodowych, tak, ale to takie bezprzewodowe używam głównie do telefonu, żeby właśnie włożyć w uszy i nie wiem, nawet żeby nie słuchać muzyki, ale żeby to służyło za ten, no, bezprzewodowy zestaw do rozmów, tak? Rozmawiałem przez te słuchawki i powiem wam tak. Ogólnie słyszy się dobrze, rozmówca też słyszy dobrze, natomiast te słuchawki mają taką rzecz, że zbierają wszystkie szumy, tak? Czyli jeżeli na przykład jesteśmy w galerii albo na zatłoczonej, ruchliwej ulicy, no to może się zdarzyć tak, że rozmówca oprócz nas będzie słyszał wszelkiego rodzaju szumy, piski, stuki i wszelkiego rodzaju muzykę zza tła. No ale to generalnie, jeżeli komuś to nie przeszkadza, to jest ok, mi nie przeszkadza, ważne, że słyszę drugą osobę i że ta osoba druga też mnie słyszy. Co do pudełeczka, no to tak, dwa ładowania były takie pełne, ale przyjmuję, że ta stacja była naładowana na połowę po wyjęciu z pudełka, natomiast teraz już jest chyba trzecie ładowanie czy czwarte i jeszcze stacja trzyma, więc ogromny plus, bo poprzednie moje słuchawki miały także dwa ładowania i do widzenia i stacja była rozładowana. Plus też jest taki, że one się same wyłączają po ładowaniu, po podładowaniu i stacja też się sama wyłącza, nie ma tu żadnego przełącznika, wyłącznika. Jedyne co musiałem zrobić, to wyłączyć te słuchawki, jak się stacja rozładowała, ale to wiadomo, wtedy już stacja nie funkcjonuje, tylko same słuchawki, a tak one się same wyłączają, więc też plus. Yy, generalnie z minusów no to tylko ta budowa, tak, bo yy, kilka razy już się zdarzyło, że mi z uszu wyleciały, yy, ale to może kwestia, że nie docisnąłem po prostu.
No i generalnie co, plusik za wielkość, tak? Jakość dźwięku jest ok do przeżycia. Może, wiecie, wielcy melomani, melomani no nie będą zadowoleni, ale akurat tacy podstawowi ludzie jak ja będą zadowoleni z tego, bo to naprawdę fajny gadżet. No i cóż, generalnie bateria starsza na długo. One się podładowują co jakiś czas, tak? Ale jakby to powiedzieć, nie odczułem, żeby się rozładowały. Myślę, że tak jak było na pudełku napisane, ten czas użytkowania i czas czuwania jest zgodny. No, więc to by było na tyle. To jest taka własna moja opinia w skali od jednego do dziesięciu. Poza tymi drobnymi jakimiś minusikami, które mówiłem, no to oceniam no na mocne osiem z plusem. O tak. Bo akurat tu poza tymi, mówię, drobnymi minusikami jest ok. No więc dziękuję Wam za obejrzenie materiału. Jeśli się podobało, to zostawcie łapkę w górę. To będzie więcej takich materiałów. Jak będę coś, nie wiem, kupował ciekawego, jeszcze ta konsola będzie na sprawdzam za grosze. No, zapraszam do obejrzenia, do oglądania moich materiałów. Zapraszam także na mojego bloga elektronicznego na Facebooku Napraw to Jakub Wiśniewski i widzimy się w kolejnych elektronicznych materiałach.